Łódki stoją w miejscu.
Witam was serdecznie, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj A O T R, inaczej Attack on Titan Revolution. Jeśli nie znacie gierki, to nawiązuje ona do pewnego anime. Zrobimy sobie kilka rajdów. E, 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 e. I Armored, i Atak. Postaram się też tego e, może z czegoś innego niż z rajdów nagrać i możliwe, że w najbliższym czasie będzie jeszcze odcinek z czegoś innego. Y, Dobra, y, k- z nami jest dzisiaj Krystian, możesz się przywitać.
Siema.
Ej, te, bo ten bo, boss tutaj rozwala nam łódkę. O, dobra, o, tego. Y, to broń łódki, bo boss jest na mnie, boss jest na mnie, boss jest na mnie. O, jednak nie na mnie, czaj. Strzelę mu w plecy, był na mnie. O, jest na mnie, jest na mnie. Broń teraz łódek. Ja się tutaj zajmę tym gnomem.
Się zam zamień. Tytana.
Yy, nie. A, biegnie na ciebie. O, dobra. Nie, na razie się nie shiftuję, bo z shifterem nie mam po co marnować tego shifta jako... jak tego. Jak ja tylko tytana bossa na razie odciągam. Te. Rainer, chodź tu. Rainer, chodź tutaj. Dobra. No co jest? On się cały czas na ciebie agruje. Ja w niego muszę Thunder Spearami rzucać. A! O Boże, bym dostał. Chodź tu. Dobra. Skupiam na razie jego uwagę. Chodź tu. Grzeczny piesek. Chodź tu. A, umiejętności użył. Chodź tu. <laughs> Jak do, jak tego, jak do psa. O, no i Sigma. Właśnie, jeśli ktoś z was, widzowie, gra właśnie też w A O T Revolution, to możecie zagrać ze mną. Yy, w tego. Z... Podam wam w opisie mój nick na Discordzie i będziemy mogli razem zagrać. Nawet jeśli jesteście początkującymi graczami, to zapraszam, z chęcią wam nawet pomogę tego się wylewelować. A, ała. Spadać. Dobra, czaj ryczę.
Cyk. Boże, dopiero tego. <laughs> Dopiero dwa procent mu zadałem.
No spokojnie.
O, pięćset, o, zadaję tak siak pięćset, mając boosta, hardering i tego.
Jesteś...
I berserk moda. No to ty...
Uważaj, teraz, teraz nie, uży, nie klikaj F.
No, na szczęście cieszę się, że zacząłem ryczeć. Ała. Ała. Ło, jak walnę, jak walnę kryta, normalnie to walę po trzysta. Pamiętam, jak jeszcze po osiem.
To jest na ciebie zagrowany.
Pamiętam, jak po osiemset waliłem tym tego punchem.
No, masz berserk moda.
Czy Boże, osiemset tysięcy. osiemset to ja na tego. <laughs> Na E E minus grade'zie. O, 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 ała, ała, ała. Dobra, czekam, aż mi się Berserk mod wyłączy i se wtedy zaryczę. No dobra, cyk. Hopa. Ała. Lekka bomba po... Dobra, szybka bomba pod oko i leci spłakany do mamy. A, nie, E, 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 F. Dobra. Przez chwilę musiałem się zastanowić, pod którym przyciskiem tarcza była. No tak tylko przez chwilę. Ała. No aha, akurat zrobił stompa czy coś i tego. I punch mi nie zadziałał na nim. Jakiś karzełek biegnie. U, chodź tu. Normalnie tego, mini Mike mnie tego po, po kostkach gryzł. No chyba se za żarty ze mnie robicie. Bomba pod oko. I leci spłakane do mamy. Dobra, cyk. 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 Czekam, aż będę miał tego. Aż będę miał ryk, zaryczę i będę tego. I używam Berserk moda zaś. Dobra, niech te skarsy dropną.
No oczywiście mi.
A z... Hmm, chciałeś powiedzieć nam. A z tego. A z... A z, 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 a z Attack Ride'a niech mi dropnie scarf w końcu. A nie, że ja nie mogę dostać ska scarfa, a ty masz tego, a ty masz cztery serum i scarfa, a Szymon ma tego, a Szymon ma dwa scarfy i serum.
Więcej rajdów. Ja po prostu więcej rajdów od ciebie.
Dobra, moim flexem jest to, że jako jedyny z nas wszystkich mam Fritza.
Ale to jest czysty fart.
Co z tego, że wy macie kilka serum, kilka scarfów? Ja mam Fritza. I am better.
To był czysty fart. I to jeszcze na pierwszym prestiżu.
Cicho tam. Ja nie wiem, czy ja tego przed pierwszym prestiżem przypadkiem nie dostałem.
Nie miałeś po pierwszym prestiżu.
No to tak siak, te pięć ostatnich spinów oddało.
Tak siak, ciesz się, że dostałeś, yy, za, nie dostałeś yy, Ackermana, tylko dostałeś Rejs.
Bym wolał dostać Ackermana niż Race.
Nie no, bo chociaż shifterem możesz grać, z Ackermanem byś nie grał shifterem. Więc tak, ra-, więc tak, tak rajdów byś nie, tak rajdów byś nie robił.
No to, nie, no to bym nie grał shifterem.
O.
No to nie grałbym shifterem. Robiłbym.
No ta, no ale nie tak szybko, bo jednak byś mniej zadawał i byś musiał co jakiś czas iść zrefilować.
No ale to bym wyskar...
O, y, legendarny perk, pierwsze co mi dropło. I to z gorszej skrzynki.
O.
E, Epicki rifle i fully stocked. Dobra, finish.
A ja, dos... ja dostałem aurę legendarną.
Aha. O, dwadzieścia milionów damage'a. Ej, w tego time trialu się mieścimy.
Odpalić.
To od...
Nie, nie mieścimy, nie mieścimy się.
A nie, jednak nie, bo jest sześć dwadzieścia tutaj. Na atak jest sześć czterdzieści.
No dawaj retry.
Dobra, no to co? Dwa armored. Nie wiem, dwa atak. I tego. Albo jeden atak i guard. Z guard zrobię.
Jaguar.
No guard. Tak po prostu.
Ale
Albo dwa takie i dwa takie.
możesz, możesz tego. Jak wyjdzie update trzeci, będziesz robił giveawaye dla widzów.
Ta, ciekawe z czego, jak ja tutaj nic czeku nie mam. Moje, mój ekwipunek jest pusty.
<laughs> Oddasz swoją aurę za dwadzieścia tysięcy.
Zapomnij, czeku. To ma, ja tą aurę to bym z chęcią sprzedał, ale przez to, że, przez to, że ją nie jest tak łatwo zdobyć, to jej nie sprzedam.
Oczywiście mi wszystkie tytany podbierasz.
Me, wszystko mnie dosłownie...
Oczywiście mi wszystkie tytany podbierasz wtedy, kiedy rzucam e, tego Flashbanga.
Dobra, no ja teraz bossa na siebie skupiam.
Ale ja powinienem mieć serum, nie?
No dobra, no to teraz serum ogarnię. Ja aktualnie tego. Ała! Jaki gnom. Te. Piesek. Dobra, i teraz muszę go odciągać od siebie, bo on zaraz... Za... Bo on teraz co chwilę będzie chciał za... A! A! Ała! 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 Dostałem bombę. Mam nie dość, że mam tego. Że mam resztkę H P. Dostałem od niego punchem.
Ale nie wiem, czy wiesz, ale masz drugie życie. A jak stracisz streaka, to nic się nie stanie.
Dobra, tu...
Będziemy tacy sami. Bez...
Tak, stracę, jak stracę streaka, to człowieku nie gram w tą grę. Wtedy ta gra dla mnie nie istnieje.
No to wtedy, to wtedy w update'cie trzecim oddajesz, y, robisz loso dla widza o swoje konto.
Ta, no eee, o konto nie ma bata. Szczeku, to konto jest tyle warte. Ta, może jeszcze powiesz, że o tego, że o konto na Steamie.
Bo czemu nie, co nie? Dobra, ja.
Nie no, konto Roblox.
Helna. Nie będę...
Albo, od, od, albo oddasz Fritza, Serum i wszystkie inne.
O kurde. Już wolałbym to sprzedać. Czy serum wolałbym sprzedać niż oddać? Nie no, jak dostanę drugie serum, to będzie...
To zrobisz giveaway dla widza.
Tak, tylko najpierw muszę dostać to drugie serum. Ty be... O! Ty będziesz mógł mi dać i zrobimy give... i zrobimy giveawaya.
Nie, ja, ja nie jestem sponsorem. Ja, ja będę miał własnych widzów może. To może.
Może.
No właśnie, może.
Może, mo, może, może to my mamy tego, bałtyckie. Tyle ci powiem. Aha, nie no, bratek ledwo wybiegł tego, do przodu już, za, już ryczy. Tego, mi się wydaje, że te tego, że te takie wybuchające, robiące bum bum, tego, wykałaczki go tam trochę bolą. Ale tam tylko mu tak lekko głowę wysadziło, a tam przesadza. Hardering, Stomp,
Jeśli teraz dropniesz Skarsy albo Armored Serum, to je rozdajesz widzowi.
Punch. Ska Skarsów raczej nie będzie można rozdać, ale jak dostanę Armored Serum, to...
Ale nie, rac- raczej będzie można.
Jak dostanę Armored Serum, to yy, Szymon chciał Armored Serum, a on ma dwa skarfy, za, za skarfa oddam.
On nie ma dwóch skarfów przecież.
Ma. Ma, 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 ma. Bo on dostał, on dostał dwa razy. On dostał zanim dostał serum i jak już miał serum, dostał skarfa.
A, serio?
Ta...
Mnie się wydawało właśnie, że on dostał tylko jeden raz. A to wtedy musieliście beze mnie grać.
Właśnie... Jakby mo- mi się wydaje, że z tobą robił zanim miał serum.
Nie, właśnie to raczej nie.
Jakby wiem, że po serum to ro... że po serum to z tobą dostał, a przed serum to nie wiem, może, możliwe, że nawet zrobił z randomami.
Nie, bo po, o, pamiętam, że ty robiłeś z nim i mówiłeś, że z nim robiłeś. To wtedy musiał dostać. Bo tak to bym pamiętał.
Ten, co mnie taranuje. Dobra. H P leci bardzo dobrze. Oha. I cyk, bomba za pięćset pięć, bez kryta nawet. O, mogę zaś Berserk moda użyć, pomimo tego, że jestem w Berserk modzie, ale tam użyję za, zaraz, jak będę, jak ryk będę miał. O, już połowę H P stracił lamusek. Dobra. Ryczę.
Yy, uderzam go stompem. Uderzam go tak. Używam Berserk Moda zaś. Wszystkie skille mi się resetują. Używam utwardzenia. Walę, aha. Zaczął ryczeć, więc... Pie, więc pięćset albo sześćset koła nie zadałem. Używam ryku. Tylko zrobiłem głupotę, bo nie skończył mi się Berserk Mod. Teraz zaś... A, ała, ała. I te, ja umrę zaraz jako tytan. Ha, żartowałem, nie jestem taki słaby. Au. Nie mówiła ci mama, że kolegów się nie bije? Dobra, y, sk- skończył mi się Berserk Mod. Czekaj, muszę pozabijać trochę, by się uleczyć. Mam w końcu to, to, to. Tego perka i to.
No to możesz zaryczeć, to mnie spustujesz.
Yy, właśnie chcę, ale... Do... O, mam ryk. Pe ogólnie prawie umarłem, bo nie mogłem tego karzełka pode mną uderzyć. O Boże, bez harderinga, żem użył. Cyk. Dobra, czaj, yy, ja biegnę po te tytany, co tutaj biegną do nas. Muszę się uleczyć.
Najgorsze jest to, że jest sfokusowany na ciebie.
A!
Ja nie mogę go przez ten czas bić.
Dobra, ryczę, bo on we mnie wleciał tym skillem. O, mam trzydzieści procent, więc jest git. Dobra, włączam Berserk Moda. Cyk, cyk. Cyk. O kurde, za siedemset, żem mu wydupił.
Przez te dwadzieścia procent rajdów, te dwadzieścia procent od Fritza y, do shiftera. Y, Ty nie zadajesz wie- ty tego.
A nie, ja mam dziesięć procent do tego. dziesięć procent do shiftera i dwadzieścia procent na rajdach.
A, no to tak, ale wciąż nie zadajesz więcej ode mnie.
No. O, trzy te. O, backpack i tego. Plecak dostałem i tego. I dwa mityczne perki z tej, tej, tej lepszej skrzynki. Dobra, to co? Lobby i tego. I teraz dwa atak rajdy. To czekaj, to zatrzymam na, zatrzymam nagrywkę i... I z tego, wznowię ją, jak już zaczniemy rajda. Widzimy się zaraz, widzowie. Cztery. Jesteśmy z powrotem, już ty, zmieniliśmy rajdy, teraz jesteśmy na atak rajdach. E, dobra, czekaj, yy, ja sobie tylko dziewięć tytanów do siebie wezmę, okej? Reszta jest twoja.
I- Okej.
Dobra.
Widzowie, patrzcie uważnie za niedługo na kanał, ponieważ Bartek za niedługo będzie miał kolaborację.
Ta, kolaborację. Zobaczyłem, zobaczyłem te filmiki i jednak nie chcę tej kolaboracji. Nie, nie będzie żadnej kolaboracji. Szybka rezygnacja. Masz boosta.
Dzięki.
<laughs> Masz boosta, dzięki, ale kolaboracja i tak będzie.
No tak.
Nie ma żadnej kolaboracji.
Bo...
Ja nie, ja nie będę z jakiś tego, z jakiejś gry, gry o jakiejś kafejce tego, kobiecy esport normalnie. Co ja jestem?
Nie no, ale to twoja dziewczyna, no czemu nie chcesz z, niej, z nią kolaboracji?
Co moje? Nie, dobra, nie wytrzymam. I, cy, i cyk! Filmik do wywalenia. Szczeku ja jej nie widziałem na oczy od dawnego czasu. A! A! Nie! Nie, nie, nie. O, uratowałeś mnie. <laughs> Bo mnie tytan złap.
Nie, nie, serio, ja cię uratowałem.
Tak. Ale wiesz, ta, wiesz o tym, że mam dwa życia.
Kurde.
Więc co tak się...
Mm, no ale i tak mogłeś umrzeć.
Aha. U, umrzyj. Dobra, teraz zabiliśmy Rainera, teraz tylko został Eren. Ała. Dobra, masz boosta. A, dobra, niech sobie widzowie posłuchają. Włączam dźwięki. A, kto głośne? A nie, dobra, bo ja mam słuchawki podgłośnione. Czekaj. Yy, przyciszę sobie słuchawki i mogę włączyć dźwięki.
Nie no, ale dla ciebie kolaboracja będzie opłacalna, ponieważ ona cię wypromuje. Przecież.
A, dobra, nie, nie wytrzymam tych dźwięków. Wyłączam ja.
Słyszysz, Bartek? Ona cię może wypromować.
Co? Ta, wypromować ka kanał jest jakiś tego, jakiś kafejki testowania Dubaj Czokolatę. Yy, mam je wypromować. Nie, jestem poważnym gamingowym kanałem. Jestem aż ta, jestem tak poważny, że aż wstawiam filmy co tego, co trzy miesiące. I jak zaczynam jakąś serię, to o niej zapominam i potem nie ma jej dokończenia. Ka każdy widz, y, widzący z...
Wiesz, każdy odcinek jest z innej gry.
z, e, nie, nieprawda. Było kilka odcinków z Fortnite'a i z Rainbow...
Nie no, Roblox, Ro- Roblox to jedna gra, co nie?
No w, no w sumie to rzeczywiście. No widzisz? Widzisz? Dobra. Jeszcze tylko tego. Ogarnąć Szymona, by zagrał w Battlefielda i można z Battlefielda nawet odcinek nagrać.
O, uleczyłem się killami. Dobra, i teraz...
No okej, ale dopiero za następne trzy miesiące.
Ta, nie no, mo może szybciej nagram, może. Jak, jak wyświetlenia wlecą. Jeśli będą dwie wyświet...
No to musisz nagrywać jakieś sensowne filmiki, które o czymś opowiadają, a nie po prostu, że nagle jesteś najlepszy w pewną grę i z niej, y, z niej nagrywasz i po prostu walczysz z bossem.
A...
To trochę nie ma sensu.
Cicho, tata spi. Wiesz, mogę też nagrywać, bo przecież mam tego, mam, trz-, mam trzy slo-, sloty postaci.
Ludzie bardziej szuka, ludzie bardziej...
Mogę dosłownie zacząć też na drugą postać ro-, robić, tak od początku.
No to zrób serię z drugiej postaci.
No będę mógł.
No tak to trochę nie ma sensu, bo nikt nie będzie szukał takich filmików.
Jak to ne?
Chyba że twoi wierni widzowie.
Wierni. Czekaj, jak ja widzów nie mam. Eś? <laughs>
To po co nagrywasz?
Cicho. Dla frajdy. Dla, dla, po, po to by mieć...
No to, to słuchaj, jak, jak y, tego, jak y, Bielach Oficjal cię wypromuje, no to tego, to będziesz miał widzów.
Nie, nie chcę jakichś widzów, którzy będą mnie prosili o to, bym zrobił Dubaj Czekolatę test. <laughs> Co to ma być? Ja takich rzeczy nie chcę.
Ja zaraz napiszę y, tego do Bieluch Oficjal, y, że, że tego, że chcesz kolaboracji.
O, Helna, ja, ja do niej nie gadam. Ja przez nią traumę miałem. Typiara, która mnie tego podrywała od przedszkola do chyba trzeciej klasy. Ja mam z nią kolaborację robić.
Jak to? Przecież ona cię podry- podrywała do czwartej klasy.
Och, no to jeszcze lepiej, człowieku. Ja się takich osób boję. O, balans dostałem.
Nie no, ale za to się sk- przez to zgodzi na kolaborację.
Mm. Ło, najlepsze co dostałem to jest balans, który dostałem dwadzieścia miliardów razy. Czy który dostałem dwadzieścia mi-, milionów razy. Czy tam miliardów. E, do. Nieważne, nie było tematu. Dobra, ostatni rajdzik i tego. I nie wiem, i... I nie wiem, zacznę rolować Crowna, zrobimy gambling na odcinku. Czemu nie? Tyle hajsu się na to wywaliło, no to trzeba dokończyć. Gdybym tylko nie przero... A, nie umiem mówić. Jestem jak nieuczesana. No i teraz przez to, że nie umiem mówić, to tego, kolaboracja z nieuczesaną.
Napisałem. Ciekawe, czy się zgodzi.
O Boże. Ja, ja z nieuczesaną będę robił człowieku kolaborację, obydwaj nie umiemy mówić. I teraz tego, i teraz nagle przychodzą wi-, widzowie nieuczesanej, którzy tego, którzy stu-, studiowali jej język. I mówią, że tego, że to jest zrozumiałe. Co nie? Tak będzie. Masz boosta.
Nie wiem, ja poz pozbywam się Thunder Spearów, bym od razu mógł się na bo... by po prostu, by nie wiem, nie zużywać ich na bossie, aby jeszcze cokolwiek zrobić nimi. Dobra, no, zabiłem kilka tytanów. O, mam już dziewięć i pół tysiąca streaka. Aha, yy, yy, sejwował mi się Thunder Spear. Dobra, już mam zero. No, tam się tego. Tytany, nie wiem, próbuję przycisnąć. Ulańce. Dobra, teraz tylko używam chaosu i tego. I R N V V dwa leci. Dobra. O, get the most Titan kills. Mam tego. Mam y, cel. Ale no nie zrobię go. Co najwyżej jak będę zabijał tytany, które będą tutaj przychodzić. Dobra. Cyk. Używam Berserk Moda. Yy... No, tak. Widzowie będziecie chcieli razem zagrać i macie początkowy level, to zagram z wami nawet na tej nowej postaci. Od razu możliwe, że wystąpicie na odcinku. Jeśli wy oczywiście będziecie chcieli. Jak nie będziecie chcieli, no to, no, to nie będziecie, no proste. <laughs> Można też zagrać coś innego, jak będziecie chcieli, tylko po, do mnie napiszecie po prostu.
Raczej wymagany jest też Discord, nie?
No, Discord raczej tak, ale nawet jak nie Discord, to nie wiem, to nie wiem. No to w sumie nic innego za bardzo. Z niczego innego w sumie nie korzystam. No wiecie, Discord jest darmowy, jak tego.
Przez Messengera będziesz pisał do widza.
Jak... Ta, jakby przez Messengera można pisać, gorzej z gadaniem.
Jak widz coś będzie chciał powiedzieć, to będziesz dawał y, tego do, y, telefon do mikrofonu.
Przecież ja mam Messengera na kompie.
A, będziesz dawał do głośników.
Nie no, przecież mam słuchawki. Te, gło- te, głoś te głośniki to poleciały przez czeku, one, ta, one tak szumiły, że ja tego, głośniejsze były szumy z tych głośników niż po prostu jak z kimś gadałem.
Boże, zapomniałem.
Że jak podgłośniłeś tamte głośniki, to to było tego. To musiałeś liczyć na szczęście, by cokolwiek usłyszeć. A teraz fajne słuchaweczki. Ło.
Nie! Boże, on rycza, ja tego użyłem. Yy, tego, puncha. A mógł dostać łomot. No dobra, trudno się mówi. Jak biega za mną. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Łomot. Dobra, uleczyłem się jakkolwiek. Rycze. No dobra, hardering. Tradycyjnie punch, blokada, stupnięcie. Dobra, robimy to. I nie ma Erena. Eren robi bye bye. Nawet się nie zdążył z Mikasą pożegnać. Dobra, klucz dostałem, lantern, jakiś perk epicki.
Mhm. Mi się powoli klucze kończą.
Stalwart Durability. Obstałem, że będzie zwiększać tego. Yy, że będzie zwiększać Nathan, że będzie zwiększać durability blade'ów. Bo co innego może robić, mając w durability nazwę. Czekaj, co? Mając durability w nazwę? Co ja powiedziałem? Mając w nazwie durability. O, dobra. Skills, mam tego, mam support perk slota. Teraz tylko lecę po dual shota i tego, potem w tanka. A nie, najpierw cooldown. Yy, skill cooldown reduction. Cyk. A, perka sobie muszę tego założyć. E, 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 e. A, już wiem. Yy, gdzie jest body slot? Tu jest body slot. Dobra, Kengo. Czekaj, na czym ja mam założonego tego? O, mam. Mutation Master. Dobra. Dobra, teraz tak. Attack Mastery. Boxing Mastery zaraz mam maxa. Shifter Mastery mam no połowa do maxa. Resonance mam wszystko full. Eee, a. Y, artefakt, crown. No i szybki gambling. Nic, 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 nic. I ostatnie. Aha, miałem Thunder Spear Speed, ale tak jak Thunder Spear Gas. Tam nie za dużo się zmienia. Yy, balansa sprzedaję. Equipment, ale chociak. Dobra, no i to by było tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że szybko się zobaczymy. No i żegnam się z wami. Pa!